Cześć! Bardzo się cieszę, że mogę tu z Wami być, że znowu nagrywam filmik dla Was. W szybkim skrócie, gdy byłam, trudna ciąża, poród, wymagające, bardzo wymagające dziecko. Dlatego muszę się streszczać i żwawo opowiadać Wam o ubraniach, ale mam nadzieję, że skorzystacie na tym. Przejdźmy od razu do rzeczy. Moja szafa kapsułkowa na rok dwa tysiące dwudziesty, co jest ważne, składa się faktycznie w pięćdziesięciu procentach z ubrań polskich marek. W duchu wspieram polskie marki. I reszta to są sieciówki. Byłoby miło mieć prawie sto procent tych polskich lub bardziej takich unikalnych marek, ale wiadomo, to jest jakiś proces. Miło jest mieć taki element w szafie, ale to zależy od różnych czynników, od naszego budżetu, czasu, od tego, jaki mamy styl życia. Mniejsza z tym, o szafie kapsułkowej nie będę samej opowiadać, bo myślę, że na to nie mam czasu. Zresztą opowiadałam o niej w innym filmiku, który Wam podlinkuję. Swoją drogą wszystkie wymienione marki tu, oprócz tam Zary i Mango, yy, będziecie mieć linki do Instagramów tych firm yy, i do dzieła. Yy, zatem może zacznijmy od koszuli. Aha, no tak, bo to jest szafa kapsułkowa dla matki karmiącej. Bardziej można by powiedzieć, że to jest szafa kapsułkowa dla każdego, ale matce karmiącej się przyda, bo są tu ubrania dedykowane matkom karmiącym, jak na przykład ta koszula. Koszula z The Miracle Makers. Yy, uważam, że jest przepiękna. Jest bardzo dobrej jakości. Z tego co pamiętam, to jest len plus wiskoza. Bardzo dobrze się układa, to zresztą mam nadzieję zobaczycie później, jak Wam pokażę, jak to wygląda na mnie. Ponadto ma piękny kolor i co najlepsze, ona w ogóle przecież nie wygląda jak koszula do karmienia. Nie ma jakby nic wspólnego z tymi workowatymi ubraniami dla kobiet w ciąży, a potem karmiących, co jest dla mnie, jest to dla mnie niezrozumiałe zupełnie, dlaczego po prostu jest tak mało ubrań typowo dla matek karmiących, a nie w ciąży. Ja wiem, że się tak kupuje może w pakiecie, żeby było, może żeby się bardziej opłacało, ale ja na przykład nie chcę wyglądać tak, jakbym była w ciąży już po porodzie. Zatem mamy elegancką koszulę i w momencie, kiedy chcemy nakarmić dziecko, to tutaj pod spodem, zostało to moim zdaniem świetnie wymyślone, pod spodem mamy zamek błyskawiczny i tu można normalnie sobie pod tą falbanką otworzyć. Ten zamek chodzi bardzo gładko, oczywiście jak ją mamy ubraną na sobie. I dziecko tak naprawdę też chowa się gdzieś pod tą falbanką, o ile się bardzo nie wije i nie rzuca. Dlatego uważam, że to jest strzał w, dziesiąt-, w dziesiątkę, a ponadto jak skończę karmić, to nie jest tak, że ta bluzka będzie taka, mm, no nie wiem, do chodzenia po domu. Nie, nie, nie. Zostaje mi piękny po prostu element garderoby, który mogę nosić i do jeansów, i do eleganckich spodni, i do spódnic.
Idąc za ciosem, w The Miracle Makers zrobiłam większe zakupy, ponieważ naprawdę uważam, że należy wspierać tą kobietę, która szyje piękne ubrania bardzo dobrej jakości. I nareszcie, nareszcie mogę mieć t-shirty, które są porządne, nie będzie żadnych zwijających się szwów, nie wiem, mechacenia się i tak dalej. To jest porządny rodzaj bawełny, bardzo dobrze leżą i to są eski. One są faktycznie bardziej dopasowane, a nie żadne workowate bluzki. I one mają system karmienia taki, że tutaj jest, yy, mam nadzieję, że się wyostrzy, tak, to jest zakładka taka, pod którą jest też yy, zamek. Więc yy, clever. A zarazem przecież to wygląda normalnie jak zwykły t-shirt, tylko z takim elementem dekoracyjnym. I idąc dalej, idąc dalej, pokażę Wam jeszcze rzeczy z tej samej firmy, ponieważ to są klasyczne t-shirty z normalnym jakby tyłem. Natomiast mam jeszcze dwie bluzki od The Miracle Makers. W sumie mam pięć rzeczy i tak naprawdę jest prawie, no, trochę, trochę mniej niż połowa mojej szafy kapsułkowej. To jest bluzka z długim rękawem, ale jej dużym atutem jest tył, czyli taki dekolt na plecach. I tak samo mam t-shirt bardziej oversize'owy, grafitowy, z takimi samymi plecami. Te bluzki są naprawdę, bardzo ładnie się w nich wygląda. Yy, mają ten sam system karmienia, obie. Tutaj jest zakładka i tu jest zakładka, gdzie jest ukryty zamek do karmienia. Później zobaczycie, jak to się prezentuje już yy, na sylwetce. Mamy też rzeczy z sieciówek, umówmy się, jakby no po prostu tamte elementy garderoby są i droższe i nie są tak szybko, znaczy szybko, nie no w sumie są szybko dostępne, szczególnie teraz jak zamawiamy większość rzeczy online, ale jeszcze kupowałam koszulę w Mango w momencie, kiedy nie było tego całego koronawirusa i tych wszystkich problemów. I wtedy postanowiłam, że właśnie nie chcę kupować workowatych ubrań dla matek w ciąży, że chcę mieć coś bardziej eleganckiego i wtedy kupiłam tą koszulę w rozmiarze M. Ona jest w sumie troszkę taka oversize'owa. I tak samo koszulę błękitną i koszulę czarną. Niestety poliester, ale i tak się w sumie dobrze sprawdzają. Jak wiemy, mówię tu do matek karmiących, mówię, koszule może nie są super wygodne, bo otwieranie tego jedną ręką w momencie, jak trzymamy dziecko w drugiej, które się na przykład, nie wiem, wije albo chce już zjeść, a my musimy szybko otworzyć tą koszulę, to nie jest może najwygodniejsze, dlatego wymyśliłam, że na wiosnę lepszym rozwiązaniem będzie nosić topu do karmienia, po prostu takiego na ramionczkach, jak są z H and M-u. To akurat nie jest ten top, nie, on nie ma tu tego rozpięcia, natomiast pokazuję go Wam przykładowo, ponieważ jest parę rzeczy, które jeszcze muszę dokupić. Nie jest ich dużo, ale żeby ta szafa była taka pełna i taka skończona, to między innymi właśnie myślę, że dwa takie podkoszulki.
basicowe, typowe do karmienia. I na to można po prostu zarzucić koszulę i w sumie jest ok, bo zawsze możemy ją zapiąć, gdyby coś, a ro-, mm, albo ją rozpiąć wcześniej i zawsze to wiadomo, to rozpięcie w tym topie będzie łatwiejsze i bardziej praktyczne do karmienia. Mamy tutaj koszulę, koszulki z The Miracle Makers, koszulę ładną, tą różową i mamy sweter. Sweter z firmy Christian Berg. Patrzę na firmę, ponieważ ją dos-, dostałam. Dostałam ten sweterek od mojego męża na, e, święta. Uważam, że przepiękny prezent. E, w pięknym, błękitnym kolorze, to jest sto procent wełny. Jest bardzo, bardzo ciepły, więc tak naprawdę na te chłodniejsze dni wiosenne mogę zarzucić na cokolwiek i już jestem jakby gotowa na chłodniejsze temperatury. Kolejna polska, polska marka jest to marka Elementy. Troszkę taka bardziej, powiedzmy, oryginalna i, e, no i minimalistyczna, co by nie mówić. To jest sukienka z tencelu. Ja miałam bardzo duże wątpliwości co do tej sukienki na samym początku. Yy, nie byłam do niej przekonana, dlatego pomyślałam, że może trochę wygląda jak fartuch. Dopiero z czasem, jak zauważyłam też, że spokojnie mogę ją nosić jako płaszcz, jako, yy, dłuższą koszulę, na inne rzeczy, to się do niej przekonałam, ponieważ mimo wszystko uważam, że, yy, kolor jest piękny i no i jakby to, co stoi za tą sukienką, czyli transparentność ceny, fair trade, te wszystkie bajery, yy, eko, le, less, <laughs> less waste? Boże ten, tak, tak, chyba tak. No chodzi o to, wiadomo, że nie produkują tyle śmieci i, i ubytków różnych przy produkcji. Mm, tak jak wspominałam, wszystko podlinkuję. Zresztą i też ją zobaczycie pewnie później na sylwetce. Idąc dalej, mamy sukienkę także z firmy polskiej Marie Zelie. Może kojarzycie tę firmę, e, pewnie wyświetlają się Wam może jej reklamy. Ta firma robi takie, nazwałabym to kościółkowymi sukienkami, co wcale nie odbiera im i, i jej, ich piękna. Uważam, że ten wzór jest naprawdę wyjątkowy, taki kwiecisty. To jest sto procent wiskozy, ale ona mi się przydała już w listopadzie, gdzie byłam w dni na chrzcie swojej córki. Uważam, że, e, warto mieć taki jeden element, który właśnie na przykład sukienkę, który bardzo szybko ubierzemy, a w sumie jesteśmy prawie gotowe, bo wystarczy, że do niej ubiorę kolczyki, buty na obcasie, mm, samą sukienkę, jeżeli jest ciepło i już jestem tak naprawdę zrobiona na uroczystość, albo jakiś płaszcz, y, na wierzch. Ja miałam wtedy właśnie taki niebieski płaszcz, y, długi, zimowy i dzięki temu było mi cieplej.
Zbliżamy się powoli do końca. E, mamy jeszcze spodnie. Ja jedne mam na sobie, to są dżinsy z Mango. Pewnie później troszeczkę zobaczycie je bardziej wyraźnie. Mam też niebieskie dżinsy, również z Mango. Co do dżinsowych rzeczy, mm, czy planuję na przykład zakupić jakieś porządniejsze jedne dżinsy? E, kiedyś myślałam, że tak, teraz wydaje mi się, że nie, ponieważ doszłam do wniosku, że nie jestem wcale taką jeansową właśnie kobietą. E, raptem mam cztery rzeczy w całej mojej szafie i tej na cały rok. Mam cztery rzeczy, gdzie dwie z nich mam od lat. E, od lat, czyli jedne spodnie mam od podstawówki, drugą sukienkę też mam bardzo długo. E, I ostatnim cza-, w ostatnim czasie kupiłam taką jeansową, czarną jeansową sukienkę, nad którą i tak czy siak się zastanawiam, ale ona będzie w szafie kapsułkowej letniej. Jeżeli dotrwa do tego momentu, jeżeli się jej nie pozbędę. Mamy jeszcze spodnie eleganckie, różowe z Zary. Y, też się bardzo przydają przy różnych stylizacjach. Zawsze dzięki nim ten look wygląda, powiedzmy, bardziej tak elegancko, kobieco. Ogólnie nie chciałam Wam pokazywać w tej szafie kapsułkowej wierzchnich ubrań, dlatego, bo do szafy kapsułkowej wierzchnie ubrania y, się nie zaliczają. Tak samo jak można by się w sumie przyczepić, że t-shirty to też nie jest to, ale jednak y, u mnie to tak wygląda, że te t-shirty też są trochę porządniejsze, więc w sumie je wliczyłam normalnie. Co do butów, to szybki przegląd. Większość teraz jakby stylizacji noszę z tymi białymi butami z Zary. Bardzo mi się podobają, są skórzane, bo w naprawdę dobrej cenie i powiem Wam, że jestem aż zdziwiona, jestem sama, że są tak dobrej jakości. Tutaj mam także stare czółenka, takie niebieskie z Zary. Czy są wygodne? Powiedzmy jakieś pięć, sześć na dziesięć, ale, ale jakby na chwilę obecną są ok. I mam moje Nike od lat. Próbowałam kupić jakieś Nike, bo bardzo mi się marzyły takie same, tylko czarno-białe, więc jeżeli gdzieś zobaczycie wąskie Nike czarno-białe, to koniecznie <laughs> dajcie mi znać w komentarzach, ponieważ nie mogę takich znaleźć. Ten model, który był, który zamawiałam, już go nie ma niestety, a wszystkie inne są szerokie, te szerokie buty mi się tak średnio podobają. E, tak, i zostały nam te okrycia wierzchnie, które po prostu chcę Wam pokazać, bo później z nimi będę stylizować moje ubrania z szafy. I to jest taki popielaty płaszcz, który mam od lat, od lat z firmy Villa. Kupiłam go w butiku na Brackiej w Krakowie. I tak samo taka bomberka kolorowa, którą kupiłam na ciuchach.
I nad którą być może będę w pewnym momencie musiała się zastanowić, ponieważ jest tutaj mocno zniszczona, ale to jest jeden z tych takich ciuchów, które po prostu bardzo lubię i jest naprawdę oryginalny. Pokażę Wam jeszcze akcesoria, których nie ma wiele, ale one potrafią też dodać takiego, takiej kropki nad i tym stylizacjom, które Wam pokażę. To jest apaszka i to jest prezent. W ogóle jakby część z tych rzeczy to są prezenty. Zegarek, który mam na sobie, jest również prezentem. Mam go od lat i bardzo, bardzo go lubię. Mm, tak to poza tym no, tam obrączka, yy, pierścionek zaręczynowy. Mm, to jest chyba jedyny ten moment, kiedy noszę też złoto ze srebrem. A czy w sumie nie, zło-, nie złoto ze srebrem, dlatego bo to jest białe złoto, ale tak wygląda. I to jest również prezent, który dostałam. I to jest wisiorek z perłą, z Parfois. Uważam, że jest przepiękny po prostu, naprawdę. Jest delikatny, jest w bardzo moim stylu. Bardzo doceniam takie prezenty, które trafiają w mój gust. Yy, oraz coś, co cały czas czyszczę i nie mogę doczyścić po prostu, bo to jest srebro. I czy się to wyostrzy, czy nie. Mm. O, mam więcej od, niż dziesięć lat to. Na pewno. I to jest koronka po prostu na palec. No już prawie mi się udało ją wyczyścić, ale niestety dalej ma też czerniałe miejsca, więc walczę z tym dalej. Bardzo ładnie wygląda, więc to jest w sumie, ma dwie funkcje, oprócz religijnej, także taką biżuteryjną. I to jest w sumie tyle z akcesoriów. Nie pokazuję Wam torebek, ponieważ nie mam w sumie żadnej teraz torebki takiej ulubionej. Mam zwykłą czarną, którą być może założę do stylizacji, być może nawet nie. Jestem na etapie szukania i zakupu jakiejś jednej porządnej torebki.
Przejdźmy do stylizacji. Zaczynamy od apaszki, o której Wam opowiadałam, i płaszczu, czarnych rurek jeansowych i topu do karmienia oraz najek. Luźny, ale nadal jednak elegancki look. I teraz mamy sukienkę z tencelu z firmy Elementy w formie płaszcza, tudzież długiej koszuli, zwał jak zwał. Później zobaczycie ją w wersji jakby pierwotnej, czyli sukienki. I koniecznie napiszcie mi w komentarzach, którą wersja, która wersja bardziej Wam się podoba. Przechodzimy do czarnej koszuli. Nie pokazuję Wam tutaj niebieskiej koszuli, ale macie wyobrażenie, jak to może wyglądać. Na razie są to dość takie swobodne stylizacje. Myślę, że które spokojnie mogą być na co dzień albo na luźne spotkanie z przyjaciółką, na kawę. Przechodzimy do t-shirtu z The Miracle Makers. Zaraz Wam pokażę jego funkcjonalność i jak łatwo rozpinać po prostu zamek do karmienia.
Moja ulubiona bomberka, y, nawet nie pamiętam, kiedy ją kupiłam, myślę, że to jest kilkanaście lat już minęło, odkąd ją, y, mam ją w posiadaniu z ciuchów. Wątpię, abym się jednak jej pozbyła. I taki sam t-shirt z The Miracle Makers, tylko w kolorze białym, pasuje to do białych butów. A oczywiście Grażyna Emilia y, dopiero później się zorientowała, żeby troszeczkę dalej ustawić statyw. Nie miałam już czasu tego poprawiać, więc przepraszam Was za te obcięte nogi. Później na ostatnie klatki to poprawiłam. Koszula różowa z The Miracle Makers z pięknymi falbanami. Widzicie teraz sami, jak się układa. Świetne jest to, że można ją nosić spokojnie na wierzch, jak i wpuszczoną w spodnie, co zaraz właśnie zobaczycie. W tej monochromatycznej stylizacji dodałam <laughs> różowy mój portfel, który w sumie pasuje do, do ubrań. Sweterek, o którym wspominałam, bardzo prosty, codzienny strój, ale w którym nadal się czujemy ok i bardziej elegancko sukienka z polskiej marki Marie Zelie. Wydaje mi się, że mogłabym w niej iść nawet na wesele, nie miałabym z tym problemu. Jak widać, wystarczy dodatek naszyjnika z perełką, kolczyki, kolczyki i zegarek i look jest pełny. Tu i tu, jak Wam wspominałam, sukienka y, błękitna w formie sukienki. I tutaj widać też nogi już moje, więc trochę lepiej widać tę stylizację. Ogólnie uważam, że połączenie jest bardzo dobre, natomiast napiszcie mi, co wolicie, czy jako koszulę, czy jako sukienkę. Na sam koniec mamy koszulkę oversize'ową, sorry, wielkie zaplamy, dopiero teraz to zauważyłam. Z marki The Miracle Makers, trochę bardziej oversize'owa, z tym samym systemem rozpinania. Dziękuję Wam za oglądanie.